Pani Ilona Gawlica, radna gminy Pietrowice Wielkie, wiceprzewodnicząca rady, yy, sołtys Ambony apelował, żebyście się poczuli jak rodzina, ale mam wrażenie, że w tych Samborowicach czujecie się ciągle jak rodzina, walczycie yy, o wspólne dobra yy, i też to chyba dzisiaj pokażecie ponownie.
Tak, pokażemy dzisiaj rzeczywiście, cały czas walczymy o wspólne dobro. Jesteśmy jednością, jesteśmy zawsze zaangażowani, chcemy, żeby u nas, u nas tu była prawdziwa rodzina. Nie straszne nam żadne grzmoty, burze, a wiemy, że wtedy zawsze zaświeci słońce.
Mhm.
Dzisiaj zaświeciło w dosłownym tego słowa znaczeniu i mamy nadzieję, że zabawa będzie przednia i jeszcze bardziej nam połą- nas połączy, bo tak to się mówi, że czasami trudności bardziej wzmacniają i co cię nie zabije, to cię wzmocni. Nas to wzmocniło wszystko, cośmy przeszli i mamy nadzieję, że teraz wszyscy razem będziemy się cudownie bawić.
Jak ważne jest to, żeby też krzewić to wśród młodych, bo yy, jak... Mhm.
Bardzo ważne, bardzo ważne. Tego się y, spodziewamy, że te nasze tradycje będą nadal kultywowane i nadal będziemy się cieszyć już w późniejszym wieku, może bardziej emerytalnym, że dalej będziemy patrzeć, że to, cośmy posiali, tak jak ksiądz dzisiaj na ambonie mówił, to zakiełkuje i to ziarno pójdzie w dal. Cieszymy się z tego powodu, że jesteśmy bardzo małą społecznością, a potrafimy działać i rozpalać malutką iskierkę, a za nami pociągamy naprawdę okolicznych, e, okoliczne społeczności, bo u nas zawsze jest bardzo ciepło dla wszystkich. Jest, wszyscy są u nas mile widziani e, i wszystko idzie tak, jak ma być. I myślę, że dzisiaj będzie jeszcze bardziej niż było do tej pory.
Dziękuję.